Nie ma takich butów, tak, butów, które by były bardziej wygodne i cenniejsze niż moje własne stopy. Dlatego chodzę boso od kilku lat. Na początku chodziłam boso czasami, czasami tylko. Wtedy, gdy było zupełnie gładkie podłoże, ale z czasem nie mogłam się oprzeć, żeby chodzić już boso prawie wszędzie. Jakoś moje ciało nauczyło się tej wolności, tej przyjemności, tego komfortu chodzenia boso. Czuję się wtedy nie tylko podłoże pod stopami, jego strukturę, ciepło, ale po prostu czujesz wszystko dookoła siebie. Czujesz nie tylko swoje stopy, ale czujesz całe ciało silniej. I wymaga to od ciebie uważności każdego kroku, w każdej sekundzie, bycia tu i teraz, czucia wszystkiego dookoła i swojego ciała tu i teraz, właśnie tu i teraz. Oprócz zimy, zimnej wiosny i zimnej jesieni, chodzę najczęściej boso. Zdejmuję buty w środku miasta. Chodzę boso w lesie, po trawie, po chodniku, po trawniku, w mieście czy na wsi, nie ma to znaczenia.
I od tylu lat, nie wiem od kiedy dokładnie, ale jest to kilka ładnych lat, nie zraniłam sobie stopy. Nic mi się nie wbiło, a stopy są gładkie. Nie są ani popękane, ani nadmiernie zrogowaciałe. Myślę, że kiedy dajemy sobie przyzwolenie na czucie i na bycie tu i teraz, na taki kontakt silny ze swoim wnętrzem, mamy połączenie ze swoim sercem i ze swoją intuicją. I ona nas prowadzi. I może dlatego nie weszłam ani w gówno, ani w szkło. Po prostu moje ciało, które ma połączenie z intuicją, wie, gdzie iść, którędy, gdzie stawiać stopy. Generalnie odkąd zaczęłam kierować się w życiu coraz bardziej, coraz bardziej intuicją, wszystko płynie. Nie mam takich trudności, bo dawniej wszystko było jakby pod górę, pod wiatr, jakby wiatr w oczy i wszystko było trudne. A teraz wszystko płynie. Tak jakbym była zawsze o właściwym czasie, na właściwym miejscu. Nie ma trudności, nie ma szorstkości, nie ma oporu. Od kiedy kieruję się sercem. Od kiedy wyszłam z emocji, bo serce to nie są emocje. Serce, intuicja to czucie, które nie ma nic wspólnego z emocjami. Emocje to sfera ego, nie serca, nie intuicji. Chodźcie boso, kochani. Zacznijcie już dzisiaj. Zacznijcie od małych odległości.
A będziecie mogli stopniowo coraz bardziej i bardziej pokochacie to, swoją wolność, swoje bycie tu i teraz i swoje czucie. Miłego dnia, kochani.